Dzień dobry. Ja z przyszłości. Znajdowanie sensu i znaczenia w życiu. Już jako dzieci tworzymy jakieś marzenia, kim chcemy być w przyszłości. Bywa, że podoba się nam jakiś zawód i chcemy go realizować w dorosłości. Gdy docieramy do pełnoletności, wielu młodych ludzi ma problemy z wyborem dalszego kształcenia. Bywa, że kierunki studiów, na które chcą złożyć dokumenty, są zupełnie do siebie nieprzystające. Bywa, że de- decyduje łut szczęścia, czyli tam, gdzie ich przyjmą. I niebawem lub po jakimś czasie okazuje się, że był to nietrafiony wybór. Ja z przyszłości jest pewnym planem na życie wynikającym z głębi siebie, który jest adekwatny do nas, do tego, co tkwi w nas głęboko i woła o uwagę. Jest to jednak na tę chwilę nieznane. I bywa, że pojawia się w nas na przełomie wieku, gdy zdarzy się jakaś wyjątkowa sytuacja, kryzys życiowy czy wypalenie zawodowe. Warto to wiedzieć, bo jest to ten właśnie przełom. Gdy, gdy przyjrzymy się temu głębiej, okazuje się, że w tym, co się pojawia, jest jakiś głęboki sens, kierunek, znaczenie czegoś, czego dotychczas nie dostrzegaliśmy. Gdy damy temu coraz więcej uwagi, uświadomi to nam, że jest to najlepsza rzecz, jaka się nam przydarzyła. Coś, co odrywa nas od materialnych przymiotów, ukazując zrozumienie życia i naszego w nim miejsca oraz drogi, dokąd zmierzamy. Dopiero wtedy uświadomimy sobie, że życie nie jest maratonem, a my kolejnym zawodnikiem przystępującym do biegu, lecz głębokim procesem dotyczącym znajdowania miejsca w nim naszej unikalności i drogi, którą podążamy. Gdy tego nie znajdziemy, pozostaniemy niespełnieni, poszukujący czegoś bliżej nieokreślonego. Gdy ten moment nadejdzie, będzie niczym świt nowego poranku po ciemnej nocy, która nie miała końca. I to byłoby na dzisiaj na tyle. Jak zwykle polajkuj, zasubskrybuj i pamiętaj, że jest to przekaz na życie, twoje życie, z mojego życia. I to byłoby na tyle na dzisiaj.